Niniejszy wstęp do dziennika piszę w celu udokumentowania moich doświadczeń w związku z pewnym filmem. Zapewne jestem już martwa, jeżeli ktokolwiek to czyta, ale proszę, nie przerywaj. Nienawidzę Saki Sanobashi za to, co zrobiło z moim życiem, a szczególnie pluję na tych zdeprawowanych barbarzyńców, którzy to stworzyli. Do niedawna byłam przeciętną studentką, którą wyróżniała tylko jedna cecha. Kocham szukać utraconych mediów. Większość ludzi dostaje ciarek od obejrzenia dobrego filmu grozy, co również tyczy się mnie w stosunku do owych mediów. Ich nieuchwytność sprawia, że mają one to coś, co sprawia, że poszukiwania są niesamowicie fascynujące. Istnieją niezliczone materiały rozrywkowe, które zniknęły z publiki z bliżej nieznanych powodów i duża ich część pozostaje zupełnie zapomniana. Nigdy mi się to nie podobało. Może i jestem historycznym świrem, ale uważam, że każda forma treści powinna być zachowywana. Myśl, że coś, co sprawia ci radość, może z dnia na dzień zostać na zawsze wypuszczone w niepamięć, jest po prostu straszna. Saki Sanobashi to tytuł, który prześladuje mnie od kilku ostatnich lat. Każdy szanujący się fan utraconych mediów na pewno przynajmniej o tym słyszał, o ile już nie włączył się w poszukiwania. Jestem jednym z kilku archiwistów, którzy w całości pogrążyli się w daremnym szukaniu tego monstrum. Jak wielu innych, miałam bzika na punkcie tragicznej historii grupy uczennic uwięzionej w łazience, z której jedyną drogą wyjścia była śmierć. Chorobliwa ciekawość skłoniła nas wszystkich do skrupulatnych poszukiwań tego zapomnianego anime. To było lata temu, a teraz Saki Sanobashi pozostaje odległym wspomnieniem w głowach niegdyś optymistycznych badaczy. Jeden martwy punkt za drugim doprowadził do nadania temu wszystkiemu łatki pięknie skonstruowanej mistyfikacji. Nawet ja zaczęłam tracić wiarę w poszukiwania, pomimo całego poświęconego na nie czasu. Świadomość, że jedno z najbardziej fascynujących wyszukiwań utraconych mediów mogło okazać się nieprawdziwe, była naprawdę dołująca. Porzuciłabym to całkowicie, gdyby nie jedno feralne popołudnie.
W Toronto panowała typowa sroga zima, co oznaczało, że przed końcem dnia rozpęta się kolejna śnieżyca. Postanowiłam wybrać się do mojego ulubionego sklepu z komiksami w celu zaopatrzenia się w coś do czytania, zanim pogoda uwięzi mnie w domu z moją dziewczyną. Mark Noir różnił się od innych sklepów, gdyż posiadał on sekretną sekcję, o której wiedzieli tylko nieliczni. Jako że byłam kilkuletnim stałym klientem, właściciel nie obawiał się pokazać mi ukrytego pomieszczenia. W pierwszej chwili wahałam się wkroczyć do odosobnionego pokoju sama, w towarzystwie mężczyzny, ale wywnioskowałam, że nie odważyłby się do niczego posunąć w sklepie pełnym klientów. To, co ujrzałam w środku, było naprawdę cudowne. Kilka półek wypełniały jakieś zaginione przed laty komiksy, które były tak mało znane, że nawet najbardziej zapaleni archiwiści nie mieliby o nich pojęcia. To ten typ komiksów, których nie znajdziesz w internecie. Dla dziewczyny mającej obsesję na punkcie zaginionych mediów był to istny raj na ziemi. Oryginalny post wspominał o Saki jako anime, ale za wszelką cenę chciałam znaleźć tam jakiekolwiek media. Fascynujące były również filmy ułożone zaraz obok komiksów. Grafiki okładek każdego etui na płytę były tak niskiej jakości, że pomyślałam, że właściciel sklepu stworzył je własnoręcznie. Nie było na nich skrótu I S B N, ani żadnych informacji o dystrybutorze, co w połączeniu czyniło moją teorię całkiem wiarygodną. Wypełniłam torbę tyloma rzeczami, na ile było mnie stać, czyli nie za wiele, jak na biedną studentkę, i podekscytowana zapłaciłam kartą przy ladzie. Gdy dokonałam zakupu, właściciel sklepu obrzucił mnie niesamowicie dziwnym uśmiechem. Zdawał się być rozbawiony w niemalże szyderczym tego słowa znaczeniu. Totalnie mnie to zaskoczyło, jako że on prawie nigdy nie okazywał jakichkolwiek emocji. Wyszłam ze sklepu i wsiadłam do pierwszego lepszego pociągu, który miał mnie odstawić pod akademik. Mimo że Halloween obchodzi się jesienią, czułam, że to jednak zima jest najlepszą porą na zagłębianie się w mroku grozy. Chłodne powietrze jest jak odpowiednik mrożącego krew w żyłach strachu, którego doświadczam podczas lektury dobrego komiksu. Weszłam do pokoju i od razu zaczęłam przeszukiwać moją najnowszą kolekcję. Wszystkie filmy wyglądały tak dobrze, że nie wiedziałam, od czego zacząć.
Podczas przerzucania stosu płyt D V D zauważyłam coś, co wprawiło mnie w zakłopotanie. Jedno z opakowań nie zawierało żadnej grafiki. Zarówno okładka, jak i tylna część były czarne jak smoła. Nawet grzbiet był zupełnie pusty. Nie byłam w stanie przypomnieć sobie kupna takiego czegoś, dlatego też nie miałam pojęcia, jak to coś wpadło w moje ręce. Skłamałabym jednak, gdybym powiedziała, że ani trochę nie zainteresowała mnie zawartość. Ten dysk mógł zawierać dosłownie wszystko, a jedynym sposobem na przekonanie się o tym było odpalenie filmu. Zanim to zrobiłam, zaczekałam, aż moja dziewczyna wróci z uczelni. Emily była słodką brunetką, ale zupełnie nie tolerowała horrorów. Darła się jak opętana za każdym razem, gdy oglądałam jakiś tego typu film w salonie. Wszelki rozlew krwi doprowadzał ją do szaleństwa. Powitała mnie całusem w usta, po czym zastygła w bezruchu na widok mojego przebiegłego uśmieszku. Już w tamtym momencie wiedziała, co dla niej przygotowałam. Emily oczywiście protestowała, ale i tak udało mi się ją ubłagać, aby obejrzała ze mną ten film. Oglądanie jej wrzeszczącej jak dzieciak na widok morderstwa na ekranie było dla mnie czasami fajniejsze niż sam film. Konsekwentnie obstawała przy swoim zdaniu, ale w końcu uległa moim nieustannym błaganiom. Fajnie, gdy wszystko idzie po twojej myśli. Szybko wsunęłam płytę do starego odtwarzacza do gier, po czym wlepiłam wzrok w ekran, nie mogąc doczekać się tego, co miało się zacząć. Obraz był ciemny jeszcze przez kilka sekund, zanim pojawił się na nim jakiś tekst po japońsku oraz angielskie napisy głoszące Rekwiem zaginionych dziewcząt. Tytuł naturalnie wprawił mnie w zaciekawienie, więc oglądałam dalej z podekscytowaniem. Następnie ekran znów pociemniał, a to, co później zobaczyłam, zmroziło mi krew w żyłach. Trzy uczennice w toalecie, a na każdej z nich malowało się nieszczęsne spojrzenie czystej desperacji. Tej sceny nie dało się z niczym pomylić. To był scenariusz, na który tak wiele razy natrafiałam we własnych myślach. To Saki Sanobashi, anime, którego szukałam od lat. Fakt posiadania tego filmu przed sobą był tak piękny, że aż nierealny. I pomyśleć, że pochodził on z mojego ulubionego sklepu z komiksami. Od lat tam chodziłam i nigdy nawet przez myśl mi nie przeszło, że Saki mogłoby tam być. Emily zdawała się być zmieszaną moją ekscytacją, w związku z czym wyjaśniłam jej, że właśnie odnalazłyśmy świętego Grala utraconych mediów.
Ku mojemu zdziwieniu powaga sytuacji chyba nie do końca do niej dotarła, ale i tak obdarowała mnie uśmiechem. Akcja filmu rozwijała się zgodnie z głoszeniami legendy. Dziewczyny cały czas pozostawały uwięzione w toalecie i rozpaczały nad swym marnym losem. Im dalej w film, tym coraz wyraźniejsza stawała się agonia w ich słowach. Ich spojrzenia zdawały się puste, a ich skóra taka blada. Emily ścisnęła moją dłoń z iskierką niepokoju w oczach. Klimat nagrania był dużo bardziej mroczny niż się spodziewałam. Ogarniała mnie dziwna melancholia podczas słuchania, jak dziewczyny na zmianę opowiadały sobie o swoich planach i nadziejach, rozpaczliwie usiłując złagodzić swoją sytuację. Przywiązałam się do bohaterek do takiego stopnia, że miałam nadzieję, że w końcu znajdą wyjście, mimo że byłoby to niezgodne z fabułą. W końcu nadszedł moment, w którym dziewczyny zdały sobie sprawę, że nie było mowy o żadnym wyjściu z ich sytuacji, z wyjątkiem śmierci. Śmierć każdej z nich była równie zatrważająca, jak sobie je wyobrażałam. Jedna z dziewczyn nakłoniła inną do utopienia się w zlewie, a trzecia wbiła sobie paznokieć w szyję z chirurgiczną precyzją. Najgorszym momentem w tym wszystkim był mrożący krew w żyłach wrzask, który wydała z siebie ostatnia z bohaterek, gdy uderzała własną głową o ścianę. Zdawało się to być tak realistyczne, że wręcz nie miało prawa być takie. Pomimo strachu, serce rosło mi z ekscytacji. Musiałam napisać post na bloga, aby pochwalić się wszystkim swoim znaleziskiem. Taka wiadomość mogłaby wprawić cały internet w ekstazę. Szybko zalogowałam się na swoje konto na Tumblr, ale strona nie chciała się załadować. Spróbowałam z innymi stronami mediów społecznościowych, ale żadna z nich nie działała. Chciałam wyjść na korytarz w celu złapania lepszego zasięgu, ale drzwi ani drgnęły. To samo tyczyło się gałki, mimo że naciskałam ją z całych sił. W tamtym momencie wraz z partnerką zaczęłyśmy panikować. Próbowałyśmy otwierać okna, dzwonić po pomoc, walić w szyby, ale wszystko kończyło się fiaskiem. Coś zupełnie odcięło nas od świata zewnętrznego. Zastanawiałam się, jak do cholery to wszystko mogło się wydarzyć, gdy nagle przypomniałam sobie urywek filmu.
Zostałyśmy uwięzione niczym te dziewczyny z Saki Sanobashi. Tkwimy w swoim dotkniętym klątwą mieszkaniu już od dwóch tygodni. Jedzenie już dawno się skończyło, a nasza wszelka nadzieja umarła. Ściska mnie, gdy widzę, jak blada niczym papier Emily wpatruje się w martwy punkt swoimi pozbawionymi życia oczami. Żadna z nas już dłużej nie pociągnie. Sporządzam ten dokument ku przestrodze dla wszystkich poszukujących Saki Sanobashi. Unikajcie tego jak ognia. To przeklęty materiał, który skazuje każdego swojego widza na taki sam los, jaki spotkał tamte dziewczyny. Przypuszczam, że klątwa przestanie działać, gdy tylko zejdziemy z tego świata, a nasze rzeczy zostaną zabrane przez naszych najbliższych. Mam szczerą nadzieję, że znajdą ten dokument i roześlą wiadomość. Niewykluczone również, że wyrzucą go do śmieci, uznając moje wywody za wytwór chorego umysłu. Naprawdę, nic już więcej nie wiem. Mogę jedynie prosić, abyście mieli na baczności i nigdy nie próbowali oglądać tego przeklętego filmu. Tłumaczenie. Bartosz Dzwolak. Czytał Krystian Kieś. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.